Jeżeli uważasz, że tworzenie muzyki powinno być proste i przyjemne, to super trafiłeś, bo prosto i przyjemnie pokażę, jak robić akordy, melodie, bez komplikowania, teoretyzowania i pierdololoto, że trzeba skończyć Hogwart w teorii muzyki. Właśnie przyjemnością się dzisiaj zajmiemy. Włącz D A W, a nie tylko będziesz oglądać i rób to samo, to będziesz potem bęgerować. Interesują Cię tylko dwa akordy, molowy i durowy. Weź sobie dowolny dźwięk, na przykład A, odlicz siedem dźwięków od niego, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, brawo! I od pierwszego dźwięku odliczysz trzy dźwięki, to będzie to akord molowy, brawo, raz, dwa, trzy, akord molowy, w tym wypadku A mol, jak to, czym można się babcia smarować. Ten smutniejszy. Natomiast jak weźmiesz drugi dźwięk o pół tonu w górę, to jest to akord durowy i weselszy. A-dur. Obniżając znowu o pół tonu, jest to akord molowy. Więc znasz już konstrukcję dwóch akordów. Ale co? Miałbym przypadkowo te dźwięki rozkładać? No jest to droga raczej ku katastrofie i temu, że to będzie brzmiało fatalnie i będziesz poszukiwać sensu. A nie będziemy tutaj poszukiwać sensu, tylko przyjemności. Musisz znać skalę i tonację. Molowa i durowa. Każda z nich ma po siedem dźwięków i jeżeli akordy będą mieścić się w tych dźwiękach, w danej tonacji, to masz pewność, że nie będzie nic fałszować i nie będziesz błądzić po omacku. Tutaj widzisz obrazki i wykresy, możesz sobie zeskrinować tych dwóch skal. Ale jak ich nie znasz, to w F L-u jest taka funkcja i w większości już D A W, że wybierasz sobie tonację, którą chcesz i skalę minor. Minor natural to jest molowa, natomiast major jest to skala durowa. Molowa smutniejsza, tak w uproszczeniu durowa weselsza. Bierzemy sobie A minor i rysuję jakąś dowolną melodię, na której stworzę akordy. Okej. O. Tylko tutaj zachowam ten sam rytm, czyli tutaj miałem trzy kafelki tego A i dalej ten sam rytm i do końca dźwięk D. No ale w ten sposób tworzy mi się tylko melodia. Jeżeli włączycie w F L-u tu funkcję tą na zielono i zaznaczycie sobie kontrol A wszystkie dźwięki, wciśniesz Shift i odliczysz raz, dwa, trzy w górę albo cztery, nieważne, bo to samo się wtedy dopasuje, to stworzy się pierwsza część akordu.
Natomiast teraz raz, dwa, trzy, cztery, oj, siedem. Tak, żeby od dźwięku A było to siedem dźwięków. I w ten sposób powstaje progresja. To zrozumiałe jest? Mam nadzieję, że tak. A jak nie, to super, bo pokazuję, jak w bardziej zaawansowany korzystać z akordów, jak tworzyć na ich podstawie melodię, jak dodawać bas, jak komponować muzykę z użyciem akordów, jak dodać smutne emocje, wesołe, jak podnieść napięcie. To wszystko w kursie Moc Akordów, który jest dostępny do drugiego marca. Link jest w opisie. Potem kurs już nie będzie dostępny, także zapraszam i wracamy. Wracamy do akordów. Zaznaczę teraz te najniższe dźwięki, przytrzymując Shift i Control można je zaznaczyć. Shift przytrzymuję, kopiuję i przenoszę o oktawę w dół, żeby stworzyć podstawę w basie do tych akordów. Posłuchajcie. Są one za wysoko, więc Control A, strzałka w dół. Ale gdy dźwięki schodzą tylko i wyłącznie w dół w tym samym układzie, to jest to bardzo przewidywalne i nudne. Zaznaczę to, co jest niżej, Ctrl plus strzałka w górę, tworzy się przewrót akordu, ponieważ akordy wcale nie muszą być ciągle w tym samym układzie, one mogą być dowolnie rozłożone i nawet tak może być, że ten sam dźwięk F na przykład będzie jeszcze tutaj, nie? O ile jest taka potrzeba. No, dodałem te dźwięki w podstawie, w basie i jazda, lecimy. Mamy teraz jakąś tam progresję. No ale tutaj nie ma żadnej melodyki, są po prostu tylko akordy. Jeżeli włączysz sobie za pomocą przycisku C bądź tutaj slicer do piano roll, to można te dźwięki poprzecinać na przykład tak. Wprowadzić ruch melodyczny. Na przykład na końcu przetnę wszystkie dźwięki. Zmieńmy brzmienie. Może tutaj się pojawić to. Na przykład jeden z dźwięków z któregoś akordu może zacząć grać wcześniej, żeby wprowadzać melodykę.
Dobrą rzeczą jest, jeżeli dźwięki nie skaczą w jakiś powalony sposób, że nagle masz tutaj taki wysoki dźwięk, bo to może być zbyt wybijające dla słuchacza, więc raczej te dźwięki niech się trzymają blisko siebie. I może być też tak, że któryś z tych dźwięków wcześniej kończy swoją grę. Mamy już tutaj te akordy, znacie je w tej formule. Można byłoby tutaj do tego akordu, na przykład pierwszego, dodać jeszcze kolejny dźwięk i stworzyć akord septymowy z siódemką. To jest akord ten A moll, zobaczcie, A, C, E. Pamiętacie tę rozpiskę z początku? I odliczasz to po prostu tak. Jeden dźwięk z tej skali, czyli biały dźwięk odpuszczamy i kolejny. Ale nie musi ten dźwięk od razu grać jednocześnie. Może akord rozpocząć grę później. Wyłączę ten septymowy i tu możecie stworzyć sobie na przykład jeszcze wyżej jakąś melodię, która będzie na przykład czymś takim. O, i tutaj stworzę powtarzalną, tylko niżej. Zawsze zależy na tym, żeby jednak zachować pewną rytmikę, a nie ciągle dodawać coś szalonego, że ja tutaj już bym wyszedł z innym zupełnie rytmem. To jest większa szansa, że to nie będzie brzmiało dobrze, nie? Nie tyle, że będzie brzmiało dobrze, tylko będzie zbyt wytrącające dla słuchacza. Natomiast jak zostawię ten sam rytm, późniejszym krokiem może być to, że macie tutaj wrzucone te basowe dźwięki, kopiujecie je i wrzucacie do instrumentu, na którym jest jakiś bas. Jak chcecie to przetransponować, kontrol strzałka w górę, dodaję klapy, perkusję, te hi-haty.
I zauważcie, jak wielki wpływ też na to, co finalnie to jest, ma zmiana instrumentu. Sama zmiana instrumentu może naprawdę dużo namieszać, jeżeli chodzi o możliwości kombinowania w tych wszystkich akordach, melodiach. To jest naprawdę piekielnie proste, jeżeli skumacie te podstawowe rzeczy, które pokazałem, bo teraz na podstawie tak samo wcześniej usunę to, prostej melodii możesz stworzyć akordy. Zobacz, kąt, shift, shift, tutaj zaznaczam, sz, czyk, czyk. Z, z shiftem kopiujesz na D. Przeniosę te dźwięki w górę, żeby mieć przewroty i zobacz. Dalej możesz tworzyć to, co pokazałem, ale też nie bój się tego, że akord ten sam może się powtórzyć. A i tak tutaj zróbmy. I na przykład te dźwięki mogą też zagrać inaczej. One nie muszą od razu wchodzić, kiedy akord, więc zobacz. A tu daje to takie możliwości, że nie zawsze wszystkie dźwięki muszą grać. Jeżeli chcesz lepiej tworzyć jeszcze akordy, to kurs Moc Akordów Ci w tym pomoże, bo zrozumiesz to intuicyjnie, jak robić, a nie kombinować, szukać i tracić czas. Do drugiego marca link jest w opisie, później ten kurs przez długi czas nie będzie już dostępny. I do usłyszenia w kolejnych filmach. Elo.